Proszę Państwa, kontynuując nasz cykl filmów o Lublinie, o jego blaskach i cieniach i zaniedbaniach, tutaj właśnie korzystając, że jesteśmy na ulicy Chopina, naprzeciwko bunkru sekty, chcielibyśmy pokazać tak pars pro toto jedną kamienicę, tylko pokrytą bohomazami, które no, nazywa się, których jest bardzo dużo w Lublinie, zresztą w całej Polsce jest ich bardzo dużo, bo można powiedzieć, że od Bałtyku do Gór Szczytów wielkie miasta Polski zmagają się z tą plagą,
Których jest bardzo dużo w Lublinie. Barbarzyństwa.
a Lublin nie jest tutaj wyjątkiem. No tutaj to przypomina Bronx. Przypominam, jesteśmy w centrum miasta. Ta kamienica należy do miasta, to nie jest kamienica prywatna. Tutaj się mieszczą różne agendy państwowe i miejskie. No i jest ona tak pomazana. Nikt oczywiście o to nie dba, a powiem Państwu też ciekawostkę. Tutaj wystarczyłoby, nawet nie trzeba tego zamalowywać, tylko wystarczy wziąć szczotę i to wymyć, bo ta ściana została pokryta specjalną taką emulsją anty właśnie bohomazową.
Mhm. Mhm, nie wiedziałem o tym.
Tak, i to widać, że tu tam ktoś próbował to ścierać.
Ciekawe. Mhm.
Wiem, bo akurat znam jak z tą kamienicą było. No, ale nikt nawet tego nie próbuje robić.
Nikt nie próbuje nawet.
No i my tutaj pokazujemy jedną kamienicę jako pars pro toto, żeby pokazać, w jakim stanie są budynki w centrum Lublina, że jest to problem ogólnopolski, można powiedzieć, który wymaga zdecydowanych działań zapobiegawczych.
Mhm.
I tutaj uważam, że to prawo, które obowiązuje, jest źle po prostu ustawione, bo jest to traktowane jako wykroczenie ścigane na wniosek właściciela budynku.
Mhm.
Policja i Straż Miejska nie bardzo się do tego przykłada, a właściciele tych budynków no, też po prostu są zniechęceni, często nie chcą nawet tego zgłaszać, ani nie chcą tego, co gorsza, zamalowywać, a to zachęca dalszych tych jołopów do wandali, do niszczenia budynków.
Wandali.
No, tutaj powinno być rozwiązanie jakieś na szczeblu sejmowym nawet, które by zaostrzyło i ułatwiło to ściganie. Dobrym rozwiązaniem byłoby oczywiście, można to o tym tylko pomarzyć, żeby dla wandali przywrócono karę chłosty, bo to zamykanie ich do więzienia, no to nie ma sensu, czy do poprawczaka, bo tam się tylko jeszcze bardziej zdemoralizują, zresztą w praktyce wyroki są w zawieszeniu w takich wypadkach. Natomiast gdyby była tak jak w krajach cywilizowanych,
Przynajmniej żeby Przepraszam Grzegorz, przynajmniej żeby to musieli zmyć. Bo to przecież jest naturalnie logiczne.
No tak, oczywiście musieliby naprawić szkodę, tak.
Jak na bazgrał, to teraz niech to zmywa.
No i tak jak w Singapurze.
Przepraszam, Grzegorz, za własne zakupione środki.
Tak, oczywiście. No kara finansowa, no i jeszcze jako dodatkowa kara chłosty, tak jak to jest na przykład w Singapurze, czy w tych krajach, no,
No tak. W Turcji kara chłosty w pięty na przykład.
no nie, to musiałaby być kara wykonana oczywiście pod nadzorem lekarza, żeby tam nie doszło do jakiegoś tam znęcania się, czy przegięcia.
<laughs> Żartuję teraz. No dobrze. Oj, Grzegorz, są tacy kaci, którzy znają się na swoim fachu, potrafią tak zrobić, żeby...
No tak, znaczy to nie kat, to siepacz,
To siepacz, ale siepacz też taki był, że nie wkładał jakiegoś swojego, nie robił tego ze zbytnim animuszem i nie robił krzywdy
to był siepacz. No tak, no to zależy, to jak mu się zapłaciło, to on tam wtedy odpowiednio <laughs> wymierzał.
swojemu.
No ale tu marzyć o tym, no ale postulujemy.
A tu masz też rację, tak. Ale Grzegorz, taka stawka by była z góry ustalona, tak żeby się nie mścił.
Może tutaj trochę przesadziłem, ale uważam, że trzeba coś z tym plugastwem zrobić i tutaj właśnie pokazujemy taki fragment miasta, a zapewniam Państwa, że jest tego znacznie więcej i właściwie całe Śródmieście jest takimi bazgrołami pokryte.
Tak. Upstrzony tymi bazgrołami, tak. Dzięki, na razie.